Rozmowa dnia.
A gościem sygnałów dnia poseł Nowej Lewicy Andrzej Szejna. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy zapora na granicy polsko-białoruskiej powinna zostać zlikwidowana?
Mam nadzieję, że kiedyś zostanie zlikwidowana, bo Białoruś będzie demokratycznym krajem, a ludzie, obywatele Białorusi, którzy różnią się od Rosjan, chcę to z całą mocą podkreślić, bo gdyby w Białorusi były wybory demokratyczne, nigdy Łukaszenko by nie wygrał, że, że, że Białoruś będzie wolnym krajem, więc pod tym względem chciałbym.
Ale to odległa perspektywa. Czy dopóki Łukaszenko będzie rządził Białorusią, ta zapora powinna być na granicy?
No nikt, nikt przy zdrowych zmysłach dzisiaj tej zapory nie będzie rozbierał. Natomiast oczywiście, oczywiście trzeba ją też uszczelnić w jakimś tam zakresie, bo są różne informacje na temat jej działania. Więc absolutnie, absolutnie póki trwa wojna w Ukrainie, póki rządzi dyktator Łukaszenko, ten, ta zapora, no, zresztą kosztowała miliardy, nie powinna być rozbierana.
To przypomni pan, jak pan głosował w tej sprawie.
Proszę pana, nasza, nasza, nasza decyzja o głosowaniu przeciwko była spowodowana kilkoma kwestiami. Przede wszystkim jakąś taką dziwną procedurą wyłaniania firmy, bez przetargu, niejasną, nietransparentną, nieinformowania opozycji.
Panie pośle, ta sprawa była już omawiana.
Nie został przedstawiony żadny projekt.
Panie pośle, trudno, żeby była transparentna procedura i przetargi przy budowie infrastruktury strategicznej naszego bezpieczeństwa.
I to... Panie, panie redaktorze, ja, ja, ja nie mogę ujawniać tajem, ja nie mogę ujawniać tajemnic.
No trudno, żebyśmy przed chwilą, panie pośle, <laughs> panie pośle, przed momentem, już panu odda, już panu oddam głos. Panie pośle, jedna rzecz.
Tak, słucham pana.
Infrastruktura bezpieczeństwa strategicznego, wyposażona w czujniki, wyposażona w aparaturę. No, chciałby pan, żeby Łukaszenka i jego ludzie z Federalnej Służby Bezpieczeństwa współpracujący z Rosją jeszcze poznali szczegóły, żeby to gdzieś wyciekło? No to, je, to musiało być tajne.
To rozumiem, że, to rozumiem, że pan nie ma za, pan, to pan, rozumiem, że, że, że nie, pan, nie ma pan zaufania do mnie, nie wiem, ale do, na przykład do pana posła Terleckiego z Prawa i Sprawiedliwości, czy, czy, czy pana posła, posła Budki z, Prawa, z, pra, z Platformy Obywatelskiej, ponieważ pan premier Morawiecki zwołał posiedzenie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, w którym nasz chciał poinformować o różnych rzeczach i pod rygorem udzielania informacji tajnych.
Przecież pan nawet wie jako doświadczony parlamentarzysta, że takie procedury są zwalniane z przetargów.
No ale kiedy zapytaliśmy o szczegóły zapory, nie chciał powiedzieć nic i nic nie mówił, a po prostu rozgrywając swoją polityczną grę. A my przecież jako posłowie mamy dostęp do informacji tajnych i gdyby on nam wtedy powiedział, jakie są szczegóły, o co chodzi, jak to ma wyglądać, może nasza decyzja byłaby inna, ale po prostu tak traktuje się w Polsce opozycję również w zakresie polityki zagranicznej. Stawia się przed faktami dokonanymi.
Panie pośle, a może trzeba to postawić inaczej? Jako Lewica, jako Andrzej Szejna popełniłem w, te, w tej sprawie błąd. Nie, był, nie przewidywałem tego, co się wydarzy za chwilę na granicy. Przyznaję się do błędu, PiS miał rację. Ale pan tego oczywiście nie powie.
Nie, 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 nie przyznaję się do błędu, ponieważ działałem według mojej wiedzy z tego czasu. Gdyby, gdybym wtedy pan, pan premier Morawiecki...
Ale polityków ocenia się też po zdolnościach profetycznych, przewidywania zagrożeń.
Nie, proszę pana,
Tak, po tym się też ocenia.
proszę pana, pan premier Morawiecki, pan premier Morawiecki, panie redaktorze, który bardzo często mija się z prawdą, wtedy nawet naprawdę nie, bo on już wtedy, kiedy to posiedzenie miało miejsce, wiedział, że grozi, że, że jest na dziewięćdziesiąt procent pewna agresja Rosji kolejna w Ukrainie i nam tego nie powiedział, bo gdyby to powiedział, wtedy moja reakcja byłaby inna, więc to jego, po jego stronie leży wina, a nie po mojej, ponieważ nie miałem pełnej wiedzy, którą przede mną Morawiecki, PiS i przed innymi posłami, a ja zajmuję się polityką zagraniczną, mam dostęp do informacji tajnych, ukrywał.
Ale różnica... No ale różnica mimo wszystko, nawet jeżeli pan ma dostęp do informacji tajnych, no to jednak zakres tych informacji, nawet jeżeli pan ma ten dostęp, jest inna dla premiera urzędującego i dla pana jako posła na Sejm czy członka Sejmowej Komisji Spraw Służb Specjalnych.
Pro, nie, nie proszę pana, jeżeli...
No jest inna, tak, panie pośle, tak jest, takie są fakty.
Jeżeli mam dostęp do informacji, jeżeli mam dostęp do informacji tajnych, to pan premier miał, miał możliwość poinformowania mnie o wszystkich zagrożeniach i wtedy ja bym na moim klubie parlamentarnym powiedział, nie chcę, nie, nie mogę ujawniać szczegółów, ale proszę, abyśmy głosowali tak czy inaczej.
Nie wszystkich.
A on nas po prostu okłamał.
Panie pośle, najlepszy dowód ostatniej, z ostatniej, ostatnia sytuacja są zarzuty wobec ministra Błaszczaka, że odtajnił plan, do którego miał dostęp on, jako minister obrony narodowej, plan użycia sił zbrojnych na wypadek wojny. Odtajnił plan z dwa tysiące jedenastego roku, bo miał do tego dostęp i miał do tego prawo. Ale to jest właśnie minister obrony narodowej. Do najszerszego kręgu informacji niejawnych ma premier. Nie wszyscy posłowie.
No, no ale, ale pan, pan redaktor, pan teraz redaktor przybył mi, z, można powiedzieć, nawet z intelektualną odsieczą.
No dlatego jest premierem.
Dlatego, że przed chwilą ja chciałem panu dowieść, że, że, że Morawiecki, pan premier Morawiecki mógł ujawnić nam informacje o zagrożeniu ze strony Rosji realnym, które przekazały polskim władzom władze Stanów Zjednoczonych, tak, a nie zrobił tego i wprowadził nas w błąd. A pan Błaszczak, można powiedzieć, lekką ręką ujawnia plany NATO i nikt mu nic nie zarzuca, które były też tajne. No więc wie pan, bądźmy konsekwentni. Generalnie teraz jak na, na potrzeby kampanii wyborczej dla pana ministra Błaszczaka to jest wygodne, to on odtajnia, odtajnia dokumenty tajne.
Panie pośle, ale to...
No, <laughs> to wie pan, no.
Skoro, do, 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 skoro dotknęliśmy, znaczy nie ujawnił całego dokumentu, tak naprawdę ujawnił okładkę i pewien zarys użycia sił zbrojnych na wypadek wojny.
I pewien akapit, który...
Panie, panie pośle, ale to pan widzi problem w tym, że opinia publiczna to poznała, czy w tym, co zawierał ten plan?
Proszę pana, ja widzę problem w tym, że znowu są półprawdy, tak? Które zawsze przy sprawach bezpieczeństwa czy polityki zagranicznej, która, no, podkreślam zawsze za każdym razem, kiedy też już z panem się spotykam, jest w totalnej ruinie pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, że się upublicznia, w ogóle się nie powinno tego upubliczniać, ale w taki sposób przynajmniej, bez zgody naszych sojuszników z NATO, tylko na przykład właśnie członkom Komisji Spraw Zagranicznych, Służb Specjalnych, Obrony Narodowej.
Ale to jest plan nieaktualny, więc to tak naprawdę ma wymiar historyczny, bo jest to pokazania tego, jak, jak opcja, która rządziła, planowała bronić Polski.
No, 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 no nieaktualny.
To już ma wymiar historyczny.
No ale, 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 ja panu, ale, ja panu, ale ja panu przypominam, ile pamięć mnie nie myli, to, to również przy, ten plan funkcjonował i był nadal ważny w ramach NATO, bo to był by, by zarządów Prawa i Sprawiedliwości do dwa tysiące dwudziestego roku i chyba również podpisywał się pod nim prezydent Lech Kaczyński, więc niech PiS nie udaje, że...
Ten plan został przekształcony. Nie, nie podpisywał się, panie, panie pośle, nie mógł się podpisać.
Sprawdźmy to.
No, nie musimy tego sprawdzać, panie pośle, ponieważ to jest plan z dwa tysiące jedenastego roku, nie mógł się podpisać pod nim.
Ale obowiązywał cały czas.
Panie pośle, nie mógł się podpisać pod nim prezydent Lech Kaczyński, dlatego nie, nieprawda.
Cały czas. Cały czas obowiązywał.
Nieprawda. W dwa tysiące jedenastym roku y, prawda jest taka, że prezydent Lech Kaczyński nie żył. Taka jest prawda.
Dobrze, ale przecież ten plan...
Więc nie mógł się w dwa tysiące jedenastym roku, roku podpisać pod tym planem.
Nie, nie, proszę pana, proszę pana, proszę pana, ale, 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 ten, ale ten plan był przygotowany przez lata, więc on musiał też i prawdopodobnie o tym wiedział.
Nie, ten plan był modyfikowany, o czym mówił dyrektor biura y, historycznego, profesor, profesor Cenckiewicz powiedział, nie może ujawnić, ponieważ nie ma tak do tego uprawnień w przeciwieństwie do ministra obrony narodowej, natomiast przeglądał, to ma dostęp do informacji, powiedział, że w dwa tysiące dziewiątym roku ten plan został zmodyfikowany.
No, widzi pan jednak, czyli generalnie PiS o tym wiedział. I, i przy swoich pierwszych, przy, przy swoich pierwszych rządach PiS o tym wiedział. Moi doradcy...
Natomiast nie, co my, my mówimy, panie pośle, my mówimy o dwa tysiące jedenastym roku.
A, a widzi pan.
Jest nowy prezydent, tym prezydentem jest Bronisław Komorowski, nie ma prezydenta Lecha Kaczyńskiego, więc nie mógł tego planu zatwierdzać. Plan jest z dwa tysiące jedenastego roku.
A potem ten plan, a potem ten plan, a potem ten plan przez, przez wiele, wiele lat również pod rządami PiSu obowiązywał i PiS jakoś sobie z tym, że tak powiem, radził, czyli nie, nie, nie próbował go w jakikolwiek sposób zmienić, dopiero kiedy strategia NATO.
Nie, ten plan był modyfikowany na szczytach NATO. No, na szczytach NATO był modyfikowany ten plan.
No ale no właśnie i teraz doszliśmy do sedna sprawy bardzo ważnego, to znaczy, że ten plan jest planem, był planem Sojuszu Północnoatlantyckiego, zmienił się zgodnie również teraz z doktryną, ale, ale wie pan, ja, ja to sobie poczytałem trochę i powiem panu, nie, to był, to był, to był ta y, część.
Nie, to był plan użycia polskich sił zbrojnych. To nie był plan natowski. Czytał pan ten, ten plan? Mhm.
Natomiast to była sytuacja jedna z, y, przewidziana, gdyby NATO, czyli, czyli, czyli gwarant naszego bezpieczeństwa, się spóźniło, gdyby okazało się, że polskie siły zbrojne muszą same na przykład toczyć bitwę, to był, to był jeden z punktów, który przygotowali żołnierze, tak, eksperci, a, a wszystkie inne przewidywały, że takiej sytuacji nie będzie, bo NATO natychmiast w ciągu dwudziestu czterech godzin jedne, drugie, szczególnie siły powietrzne, które działają błyskawicznie, udzielą Polsce wsparcia. Ale to nie jest najważniejsze, proszę pana.
No nie w dwa tysiące... Nie, panie, nie, panie pośle, to w dwa tysiące jedenastym roku tak nie wyglądało.
No tak.
Dopiero siły szybkiej odpowiedzi NATO zaczęły być formułowane na nowych, na kolejnych szczytach NATO. W Newport, w Warszawie, tak wtedy zaczęto mówić o tym, że te siły szybkiej odpowiedzi NATO trzeba zwiększyć i że one muszą reagować natychmiast. W tym planie, w tym planie, w tym planie, to do, powiedzmy, panie pośle, w tym planie, a no właśnie, i to przewidywał ten plan, czyli nie odpowiedź dwadzieścia cztery godziny czy trzydzieści sześć godzin, to właśnie w tej chwili ustalamy, czyli w ciągu czternastu dni, czternaście dni i tak, i czternaście dni mamy się bronić samodzielnie, a do trzydziestu dni, do trzydziestu dni ma zareagować i pojawić się NATO.
No i właśnie o tym rozmawiamy i, i rozmawiamy o sytuacji, w której Polska się musi bronić sama przez jakiś czas. No i w tym planie przewidywano wariant, gdzie uderza siła rosyjska na nas, tak jak na Ukrainę.
A niech pan mi powie, co pomiędzy czternastym a trzydziestym dniem?
Proszę pana, ja myślę, że takie rzeczy należy pytać ekspertów od, od spraw wojskowości, ale ja przypan, przypominam, że jeden, jeden z ekspertów, w ogóle mnie wojna przeraża, a, ale również też panu chcę przypomnieć, że podczas y, y, drugiej chyba wojny światowej różne były też plany obrony, a przypominam panu też, kiedy Polska odparła atak Rosji radzieckiej podczas Bitwy Warszawskiej, to gdzie ta bitwa się rozegrała?
Ale przeraża pan te, pana tego typu perspektywa?
Gdzie ich odepchnięto? Na linii Wisły tak naprawdę, można powiedzieć. Więc wie pan, nie chcę się wymądrzać, bo jestem specjalistą polityki zagranicznej i adwokatem, a nie od obronności. Mówię to, co widzę i to, co myślę. A to, co myślę, to jest też takie, że, że, że odtajnianie tych, tych, tych dokumentów NATO świadczy o, można powiedzieć, politycznym szaleństwie pana ministra Błaszczaka i nielojalności wobec naszych sojuszników z NATO, bo po co to robi?
Dziwię się, że pan mówi o szaleństwie ministra, a nie o szaleństwie ministra Błaszczaka, a nie szaleństwie ministra Klicha, który ten plan zatwierdził, bo wydaje się, że to on mrozi, mrozi krew.
Politycznie. Ale panie, ale pa, panie redaktorze, mamy szesnaście dni do wyborów, przez osiem lat PiS mógł ewentualnie ten plan ujawnić.
No i to...
On go ujawnia szesnaście dni, używa w kampanii wyborczej.
A, myślałem, że...
No, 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 to, no to o czym to świadczy?
No to, no, no, no ale dobrze, dobrze wiedzieć, ale
Tak samo jak dyskusja o filmie Agnieszki Holland. No, bo też, też no, dyskutujemy o filmie, a nie o fakcie afery wizowej i pieniędzy, które pod rządami PiSu były płacone za wizy dla imigrantów, którzy byli przyjmowani za cztery tysiące dolarów i szaleją, szaleją z tymi polskimi wizami po Europie.
nie za wizy, tylko za przyspieszenie postępowań wizowych, ale do tego wątku, skoro pan zaczął, to za moment.
No. I ani Rau na to nie odpowiedział minister, ani premier Kaczyński, nikt.
Za, panie pośle, panie pośle, panie pośle, to taka publicystyka dosyć barwna, ale do tym już w części internetowej. Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy, jest gościem Sygnałów Dnia. Słuchaczom dziękuję. Przechodzimy do internetu na portal Polskiego Radia, do mediów społecznościowych Radiowej Jedynki. Panie pośle, skoro pan już dotknął tej sprawy wizowej, to sytuacja wygląda tak. No, przed godziną był tutaj wiceminister spraw wewnętrznych Błażej Poboży i powiedział tak, no, dwieście sześćdziesiąt osiem osób dotyczy sprawa tej, sprawa tej korupcji. Tę korupcję trzeba wypalać gorącym żelazem. Poszły dymisje. Najpierw dymisja jeszcze w ogóle zanim ta sprawa publicznie wybuchła, dymisja wiceministra spraw zagranicznych Piotra Wawrzyka, dymisja dyrektora Wydziału Prawnego M S Z-u, jest wypowiedzenie wszystkich umów na outsourcing wizowy i tyle. I to jest, i to i na tym się zamyka, więc nie za bardzo wiem, o czym pan mówi, że trzeba teraz jeszcze ten wątek.
Co się zamyka?
No zamyka się ta sprawa.
Nic się nie zamyka, ale skąd pan wie? Ja nie wierzę panu ministrowi, ani ministrowi Kamińskiemu, ani ministrowi Rauowi, którzy nie ponieśli odpowiedzialności za to, że z jednej strony Wydawaliśmy ogromne środki na budowę muru, o którym rozmawialiśmy w pierwszej części programu.
Zapory. To jest zapora.
No dobra, zapora, okej, okej, to jest semantyka, to jest semantyka.
Wyposażona w czujniki, w aparaturę. To nie jest mur, bo to takie jest też mylące. No a nie, wie pan, to jest, to jest, nie, bo jak, wie pan, rozmawiamy w radiu, to nasi słuchacze może mniej zorientowani mogą sobie wyobrazić, że to są jakieś cegły.
I, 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 i
Nie, to, nie, to jest zapora elektroniczna, wyposażona w aparaturę, w czujniki, w wykrywania.
no dobrze, no dobrze, jeżeli panu pa- pasuje,
No nie, ja nawet mi nie ważne, co mi pasuje.
to mogę, to niech to będzie, no ale to jest, <laughs> no, no dobrze, niech tak będzie.
Ja dbam o fakty.
W każdym razie, w każdym razie buduje, buduje się zaporę z drutu kolczastego, tak, i po drugiej strony ci, którzy nie mogą tam przejść i gdzieś tam po tych lasach biegają, przepychani przez morderców z Białorusi, jeżeli by mieli pieniądze, to mogą sobie kupić tą wizę, pol-, polską wizę i przylecieć sobie do Polski, a potem pojechać do Niemiec, Francji, gdzie indziej.
Nie, nie można kupić wizy.
I mamy.
Nie, nie można kupić, widzi pan, tutaj też pan, nie, nie można, nie, nie można kupić wizy.
No ale przecież, ale, ale wiecie pan, znowu, ale niech pan nie zaprzecza temu, co pan powiedział.
Nie.
No przed chwilą przyznał pan, że była korupcja i dwieście dotyczy, dotyczy osób, które są zdymisjonowane.
Tak, tak, dotyczyła korupcji, ale nie do, ale nie,
Minister Ziobro mówił, że kogoś tam aresztował, nawet nie wiemy kogo do końca, chociaż i chyba aresztował Mariusza G.
tak, ale dotyczyło to przyspieszania procedur, blokowania miejsc, blokowania miejsc w konsulatach po to, żeby te dane osoby, które były opłacone, były szybciej przyjmowane i dotyczyła dwustu sześćdziesięciu ośmiu osób.
ze Świętokrzyskiego, z tego co słyszałem.
A jeżeli pan już mówi o tej zaporze, to niech pan zobaczy. Wie pan, jaki jest teraz dowód na skuteczność tej zapory? Tam została tama, tego zresztą pan, co słusznie pan powiedział, tych biednych ludzi i część imigrantów, być może członków organizacji terrorystycznych, którzy są pchani przez morderców Łukaszenki. Zgadzam się z, pa- z pana opinią. Oni, tutaj zostało to zatamowane, w związku z tym uruchomili szlak bałkański i teraz próbują przez Słowację pchać. To jest dowód na skuteczność zapory, przyzna pan.
Ale, ale, ale zna pan sprawę, ale pan, zna pan sprawę, że właśnie y, y, imigranci z Indii podający się za y, aktorów z Bollywood y, dostali się do Polski.
No tak, no to to dotyczy, no to już o to omówiliśmy, to dotyczy tych dwustu sześćdziesięciu ośmiu osób.
No dobrze, ale równie dobrze, ale równie dobrze Ministerstwo Spraw Zagranicznych rękami pana Raua czy pana, pana ministra Wawrzyka mogło wydawać też takie wizy za pieniądze terrorystom, którzy będą się podawać za...
A mogło, wie pan, to różne rzeczy są możliwe, ale to jest tylko, to jest tylko futurystyka.
Ale nikt tego nie sprawdził. To, to jeżeli nawet nie sprawdzili aktorów z Bollywood, których tu nie byli żadnymi aktorami, no to tym bardziej sprawni intelektualnie, że tak powiem, terroryści mogli się podawać za kogo chcieli, wjechać do Europy. Może tak się stało. Nawet tego nie wiemy.
A, to wie pan, wie pan, znaczy póki co, póki co to sytuacja jest, póki co sytuacja jest taka,
Niebezpieczni. I dzisiaj Polska działała przeciw, polski rząd przeciwko bezpieczeństwu całej Europy i Polski.
Po, póki co sytuacja jest taka, że nie ma w Polsce zamachów terrorystycznych, że nie ma gwałtów na, na kobietach, że nie ma stref non-go zone, że generalnie w takim razie to jest dowód na to, jeżeli już pan stawia jakieś hipotezy, to, to tę hipotezę można udowodnić w ten sposób, że właśnie takich zjawisk nie ma.
I, i, i co jeszcze ciekawe, bo nie wiem,
I jeżeli przyjeżdżają do, do Polski, bo Polska jest krajem otwartym, tolerancyjnym i bardzo dobrze, że takim jest, przyjeżdżają migranci zarobkowi, czy przyjeżdżają osoby, które dostają pozwolenie na pracę z bardzo wielu krajów, także z Indii, z Pakistanu, z krajów Afryki i bardzo dobrze przyjeżdżają na kontrakt.
panie, panie redaktorze, to musi być mądra polityka, musi być mądra polityka, no tak, ale to jest polityka mądra imigracyjna, która mówi tak, okej, chcemy przyjąć, nie wiem, informatyków, czy chcemy przyjąć pielęgniarki, czy chcemy przyjąć robotników rolnych, tak byśmy, na, pracowników rolnych, tak byśmy ich nazwali.
I to jest właśnie mądra polityka. I to się dzieje.
No tak się dzieje, że, że większość tych, że Polska jest w czołówce wydawania wiz do strefy Schengen i też wiz połączonych z pracą w Polsce, po czym duża część, czy większość część tych ludzi nie, nie podejmuje pracy w Polsce, nikt ich nie sprawdza.
A skąd pan to wie?
Oni gdzie, no wiem, przecież, przecież Ministerstwo Spraw Zagranicznych upubliczniło dane, z których wynikało, że również chciano udzielić przez najbliższe trzy czy cztery lata miliony wiz, tak? I, a miał to robić swoim podpisem minister spraw zagranicznych bez kontroli, a pan Kamiński tego nie sprawdzał, ale
Ale to pan mówi, co chcieli, ale... Panie pośle, jaki procent, skoro pan już się odwołuje do danych, a ja, ja się odwołam do danych europejskich, do danych, do danych organizacji europejskich, w tym Eurostatu też na przykład. Jeżeli chodzi o procent w, ostatnim, w ostatnich trzech latach nawet można to powiedzieć, osób, które przybyły do Polski z pozwoleniami na pracę z przeróżnych krajów świata, jaki procent stanowili obywatele Ukrainy i Białorusi? W ciągu ostatnich trzech lat.
zdecydowaną większość.
osiemdziesiąt procent.
Większość.
osiemdziesiąt procent. I bardzo dobrze. I właśnie to, co pan powiedział, przyjeżdżają do rol, przyjeżdżają, ale pozostali to są takie kraje jak Turcja, która jest na trzecim miejscu, jest Mołdawia.
Ale to nie tłumaczy, ale to nie tłumaczy tych dwudziestu procent. A jak Irak, jak Indie, jak Bangladesz, jak Arabia, jak, jak Tajlandia, tak?
No ale niech będzie Irak, no i co, ale co z tego? No i bardzo dobrze, ale co z tego? Ale, ale co, co, jaki jest w tym zagrożenie, jeżeli...
Ja nic nie mówię, tylko po prostu rozmawiamy o statystykach.
Jak, ale panie pośle, no nie, rozmawiamy o całym systemie. Jeżeli, jeżeli na potrzeby przedsiębiorstw, niech przyjadą nawet z krajów islamskich, jeżeli przedsiębiorcy polscy potrzebują pracowników z krajów islamskich,
Z krajów islamskich, których tak PiS nie lubi. Ja nie mówię, że nie. Tylko po co szczuć na, po co szczuć na imigrantów, kiedy się ich pełnymi garściami do Polski y, przyjmuje?
a to już panu mu... A nie, właśnie, a widzi pan, a widzi pan, i już panu tłumaczę.
No to niech, niech ta polityka będzie mądra, a nie...
Właśnie, panie pośle, to jest mądra polityka.
No tak, no.
Na czym polega? Na tym, że my nie chcemy nielegalnych migrantów, nad którymi nie mamy wglądu, co do których przeszłości nie mamy wglądu.
No ale takich wpuszczał PiS.
Nie, nieprawda.
No tych, którzy dostawali te, te, te wizy nielegalne za pieniądze, to byli nielegalni, no.
Nie mamy wglądu i tych nam chce tutaj, i tych nam, i tych nam chce tutaj pchać Komisja Europejska i przybywają bez żadnej kontroli, nie znamy ich przyszłości, papierów, a paszporty i dokumenty oni wrzucają do Morza Śródziemnego od tych, których potrzebują polscy przedsiębiorcy.
Komisja Europejska nic nie chce nam pchać. Dzisiaj, dzisiaj ktoś, kto ma paszport z wizą polską, już jest podejrzany. Po prostu dla innych krajów.
Od tych, których potrzebują polscy przedsiębiorcy.
I jeszcze nam ich zwrócą, że tak powiem, tych imigrantów, którzy, którzy tylko traktowali Polskę jako miejsce przerzutowe.
To jest różnica. Panie pośle,
Ale ja panu powiem jedną rzecz.
czy pan dostrzega różnicę pomiędzy nielegalnymi migrantami a migrantami legalnymi?
Ta dyskusja... Tak, imigrant, imigrant...
Bo to jest zasadnicza różnica.
Ale proszę pana, nie ma dla mnie różnicy między imigrantem, który nie, nie, nie powinien dostać polskiej wizy, a takich jak widać było dużo, bo za to płacili pod auspicjami PiS i M S Z-u PiS, bo poszły dymisje, czyli mam rację. Jak pan sam powiedział, a, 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 prokuratura ze, za, a prokuratura ze łzami w oczach zaczęła aresztować dopiero po jakimś czasie, jak Amerykanie za, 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 zareagowali, jakieś osoby, nawet nie wiemy jakie, chociaż o niektórych się już mówi.
Co do tego nie było sporu. Sprawa była badana od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Trochę za długo, nie sądzi pan, to powinno być, te, te, to już po, polskie granice powinny być uszczelnione wcześniej.
A, a o tym, że Amerykanie, a o tym, że Amerykanie sygnalizowali, zaprzeczył Stanisław Żaryn, minister.
Czyli z jednej strony budowa zapory, a z drugiej pełną garścią wizy za pieniądze. No to, to, nie się, to się nie trzyma kupy, no.
Dobrze, panie pośle, to już cała prawie rozmowa na ten temat, to może inny wątek, a taki szerszy może, czy pan uznając na przykład, bo zacząłem od pytania referendalnego, no teraz dotknęliśmy drugiego pytania referendalnego, jest też takie pytanie, które myślę, że jest bliskie lewicy, czyli dotyczące wieku emerytalnego.
Tak.
Kwestia emerytur stażowych nie jest wprost pytaniem, no ale w jakiejś mierze wiąże się z, też z wiekiem emerytalnym. Czy Andrzej Szejna weźmie udział w referendum, żeby się nie pomylić po raz kolejny, bo już pan się raz pomylił, nie wziął udziału, źle pan zagłosował w sprawie zapory.
Panie, panie redaktorze, ja się, nie, nie, mylić się, mylić się, Niekoniecznie się w czasie zaporu już wyjaśniłem, jaka, skąd było moje stanowisko. Mylić się jest rzeczą ludzką. Natomiast chcę panu powiedzieć, że to referendum, wiadomo, że Lewica była przeciwna podwyższeniu, podwyższeniu wieku emerytalnego. Nawet przecież w tej sprawie przygotowaliśmy projekt referendum. To jest oczywiste. Tu mamy czystą kartę i nie ma w ogóle o czym dyskutować. Natomiast ja mam wrażenie, że to referendum ma służyć jednemu celowi: odwrócenia uwagi Polek i Polaków od takich spraw jak drożyzna, jak upadek prestiżu polityki zagranicznej, jak potężna inflacja, bo jesteśmy na trzecim miejscu w Europie, dziesięć i dwie dziesiąte procent inflacji w Polsce, ale proszę pana, a dwa i dwie dziesiąte, a dwa i dwie dziesiąte, proszę pana, ale nadal drenuje nasze, ale dziesięć procent traci pan, ale traci pan rok do roku dziesięć procent swoich pieniędzy.
Ale inflacja spada. Panie pośle, inflacja nie jest już trendy polityczna, bo spada, bo się potwierdzają, pro, potwierdzają się prognozy prezesa Narodowego Banku Polskiego, którego tak nie lubicie. No niestety. Dla was niestety.
Czy pan to widzi? Proszę pana, nie, niestety, niestety, proszę pana, jeżeli w zeszłym roku, jeżeli w zeszłym roku, o, ja się nadal śmieję z niego, proszę pana, jeżeli w zeszłym roku, jeżeli w zeszłym roku, jeżeli, jeżeli, jeżeli w zeszłym, jeżeli w zeszłym roku przytyłbym gdzieś osiemnaście kilo, a taka była inflacja osiemnaście procent, a w tym roku przytyję dziesięć kilo, to śmiejąc się z pana Glapińskiego, to nie, to znaczy, że, to znaczy, że nadal tyję i wcale nie schudłem.
Jest inflacja, ale prognozy schodzenia ze słynnego. Śmialiście się, śmialiście się z profesora Glapińskiego, a się potwierdzają jego prognozy. Nie, bo jego prognozy... Nie może się pan śmiać, bo jego prognozy się potwierdzają. Schodzenie z płaskowyżu. Śmialiście się z tego. A schodzimy. To znaczy, że pan zrobił postęp. To znaczy, że pan zrobił postęp. To znaczy, że pan dbał o siebie, o swoją kondycję.
I tak jest z inflacją, proszę pana.
No tak, ale to ja tego... Nie, ale to...
Nie wmawiacie ludziom głupoty po prostu.
Nie, ale panie pośle, panie, panie pośle, nie, nie, to żeby było jasne.
Przecież nadal ich pieniądze tracą na wartości. Tylko nie osiemnaście procent, tylko dziesięć procent w każdej chwili.
Panie pośle, to żeby nie było...
No. A ceny idą w górę.
Panie, tak, panie pośle, żeby było jasne, bo pan, bo pan powiedział, nie wiem pod czyim adresem, mam nadzieję, że pod nie, pod, nie pod moim, że opowiadamy głupoty, więc ja tylko, więc ja tylko sprecyzuję.
Kredyty są niedostępne. Ad incertas personas.
Spada tempo wzrostu cen. Precyzyjnie powiedziałem? Precyzyjnie.
Spada, spada, spada tempo bicia po, Polaków po kieszeni, tak?
Spada tempo wzrostu cen. W związku z tym wzrastają, wzrastają ceny, wzrastają ceny, wzrastają ceny, ale w, inflacja...
To chce pan powiedzieć? <laughs> Spada tempo bicia Polaków po kieszeni.
Czy inflacja została, czy inflacja jest wyhamowana jako proces ogólnoświatowy?
Ale proszę pana, nadal bici jest, co jesteśmy po, kie- po kieszeni.
Nie jest.
Wie pan, kiedy inflacji będziemy mogli mówić w sposób poważny, kiedy będzie ona dwa i dwie dziesiąte.
Panie... Kiedy zejdzie do celu inflacyjnego, ale to w całej... Tak, ale w całej...
dwa i pół, dwa i dwa, no.
No ale to w całej... Ale gdzie taka jest w tej chwili w Europie?
W Hiszpanii, gdzie rządzą socjaldemokraci Pedro Sancheza na przykład. W Niemczech jest cztery i pół procent na przykład.
Mhm.
Więc wie pan, jesteśmy pod tym względem, jest masakra po prostu.
Czyli też jest, też jest daleka od tego, tego celu. No bo jesteśmy krajem przyfrontowym, to jest każdy ekonomista prawie panu powie.
Drożyzna to jest dzisiaj temat. Brak kredytów, brak mieszkań, służba zdrowia w upadku.
Dobrze, panie pośle, musimy kończyć, jesteśmy po, po czasie. Tak, po czasie.
To są tematy.
Czy w takim razie krótko, czy pan się wybiera na marsz pierwszego października, marsz Donalda Tuska?
Pan marszałek Włodzimierz Czarzasty przyjął zaproszenie na marsz pierwszego października. Ja muszę się zapytać, jaka jest decyzja co do wszystkich posłów i posłanek.
Pan się musi pytać, aha, ja myślałem, że Andrzej Szejna jest suwerenny, czy chce iść na, na demonstrację, czy nie.
I nie, czy, nie, nie, ja jestem suwerenny, jestem suwerenny, natomiast, natomiast pytanie jest tak, ale ja nie jestem, ale ja wiem, ja jestem wiceprzewodniczącym partii całej, więc ja nie jestem, można powiedzieć, ja, ja jestem człowiekiem lojalnym, ale powiem panu, mam dylemat, dlatego że zobowiązałem się, zobowiąz- nie dyscyplina, tylko po prostu czy robimy to, nie, a, to wie pan co, jak, a jak chodzą na marsze, na marsze, to jest w ogóle ważny marsz, po pierwsze, bo to jest marsz Miliona Serc, dotyczy praw kobiet, więc lewicy to leży na sercu.
No nie, powiedział pan, że musi pytać Włodzimierza Czarzastego o pozwolenie. No ale to dyscyplina partyjna w sprawie pójścia na demonstrację? Panie pośle.
Ja mam co prawda, miałem inne plany, bo chciałem wziąć udział w moich rodzinnych Końskich w meczu Neptuna Końskie z, ze Spartakiem Daleszyce.
To jest ważne, to jest ważne wydarzenie moim zdaniem.
Ale jeżeli będzie taka decyzja, wszystko jest ważne, proszę pana, nawet kampanijnie, ale Marsz Miliona Serc, można powiedzieć, jest yy, chyba jeszcze ważniejszy i to będzie decyzja.
W Kampanijnie nawet, Kampanijnie też.
Ja, tak jak na przykład yy, robi swoje miesięcznicze smoleńskie Prawo i Sprawiedliwość w ważnej dla nich sprawie i chyba też dla, dla wielu Polek i Polaków, no jak było, nie było, że zginęli w Smoleńsku.
Ale tam dyscypliny nie ma.
No nie, no zauważyłem, że posłowie tam się stawiają dosyć, dosyć mężnie.
Ale nie ma dyscypliny.
No ale tu nie o to chodzi.
No, z potrzeby serca. Pan z potrzeby serca będzie, czy, czy pan jeszcze się...
Z potrzeby serca, jeżeli...
Czy pan, aha, pan, pan dostanie decyzję od Włodzimierza Czarzastego i wtedy będzie decyzja.
No, mogę powiedzieć, że jeżeli Włodzimierz Czarzasty będzie w tym, w tym uczestniczył, ja jestem wiceprzewodniczącym partii, jeżeli zasugeruje mi, że powinniśmy szerszą grupą uczestniczyć, to, to jak najbardziej to uczynię.
Sprawa jasna. Bardzo dziękuję. Andrzej Szejna, poseł Nowej Lewicy i kandydat tego ugrupowania w wyborach do Sejmu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.